Szaleńczaki, Jerzy Niemczuk, Dziki lokator. Mamla uprała pościel, a kiedy już wszystko poschło, zawołała paple i zaczęły ciągnąć powłoczki za rogi. Papla udawała lokomotywę, ale przy każdej powłoczce musiała stawać na stacji, a mamla składała świeżo upraną pościel. Kiedy były w połowie drogi i lokomotywa trochę się już zasapała, drzwi wejściowe trzasnęły tak gwałtownie, że papla wyleciała z torów i wpadła na stół, a mamla tak się przestraszyła, że upuściła prześcieradło na podłogę. Ale to tylko papel wpadł na chwilę do domu, krzycząc od progu: Mamla, tylko się nie denerwuj, nie denerwuj się, mamla. Mamla nie wiedziała, dlaczego ma się nie denerwować. Zaraz zaczęły przychodzić jej do głowy najgorsze rzeczy i trochę przy tym zbladła. Najlepiej usiądź sobie spokojnie, powiedział papel, a kiedy zauważył, że mamla zaczyna się chwiać na nogach, dodał: ale nie przewracaj się, tylko usiądź. Popchnął ją w stronę krzesła i wręczył jej pościel. Mamla opadła z jękiem na krzesło, zawinęła się w prześcieradło i zaczęła szczękać zębami. Dlaczego mamla ma się nie denerwować? Zapytała papla, widząc, że mamla nie ma siły o cokolwiek pytać. Nie ma żadnych powodów do zdenerwowania. Nic się nie stało, pokrzykiwał papel i biegał wokół stołu. Papla, odezwała się mamla słabym głosem, przynieś mi prędko te pigułki na uspokojenie, leżą w łazience. Papla nie wiedziała, o które chodzi. Te, które brałam, jak papel zaczął kupować na raty kałuże za miastem, żeby hodować w nich żaby wyścigowe, wyjaśniła mamla. Nie trzeba pigułek, zaprotestował papel. To coś zupełnie innego. Wystarczy ci szklanka zimnej wody. Postaraj się też głęboko oddychać. Papla popatrzyła uważnie na matkę i pomyślała, że jednak lepiej będzie, jeśli przyniesie te pigułki. To jest naprawdę zupełny drobiazg, upierał się papel. Mamli to jednak wcale nie uspokoiło. Coś małego, coś małego, zastanawiała się pełna najgorszych przeczuć. Czy to gryzie? Nie powiem ci, dopóki się nie uspokoisz, odparł papel. Jeśli to pchły, jęknęła mamla, czując, że wszystko zaczyna ją swędzieć. Pchły? Dlaczego? Zdziwił się papel i zaraz uznał, że nie jest to najgorszy pomysł. Myślisz? Pchły nie powinny być drogie. Papel tylko nie pchły, krzyknęła mamla.
To nie ja powiedziałem, odparł Papel lekko urażonym głosem. To był twój pomysł, żeby kupić pchły. Ja tego nie mówiłam, pisnęła Mamla z rozpaczą. I na przykład założyć cyrk pcheł, ciągnął Papel w zamyśleniu. Taki cyrk można nosić przy sobie, nie trzeba chodzić do pracy. Mamla zerwała się z krzesła, a prześcieradło uniosło się wraz z nią jak białe skrzydła. Papel, ja nie pozwolę zapchlić naszej rodziny. Papel ocknął się z zamyślenia. Dobrze, już dobrze. Spokojnie, Mamla. O pchłach pogadamy kiedy indziej. Wiedziałam, czułam, że to się tak skończy, wykrzyknęła Mamla, czując, że coś po niej skacze. Ja jeszcze nawet nie zacząłem, westchnął Papel z żalem, widząc, jak cyrk pcheł opuszcza jego marzenia. Do pokoju weszła Papla, potrząsając jak grzechotką wielkim słoikiem z czerwonymi pigułkami, wielkimi jak piłki do ping-ponga. Ile tych pigułek, Mamla? Może 10 wystarczy, odparła Mamla po krótkim namyśle. Jeszcze nie wiem, o co chodzi. Mamla, czy ty się od tego za bardzo nie uspokoisz? Zaniepokoiła się Papla. 10? Chyba oszalałaś, wykrzyknął Papel. Rozchorujesz się. Ja już jestem chora, stwierdziła Mamla zbolałym głosem. Papel nie chciał się z tym pogodzić. To nie jest sprawa na 10 proszków. Ja przecież nie sprowadzam do domu stada hipopotamów. Hipopotamy, wykrzyknęła Mamla, łykając naraz 3 pigułki. Wiedziałam, że nie skończy się na tych żabach. W wannie? Zapytała Papla niespodziewanie i rodzice popatrzyli na nią z lekkim zdziwieniem. Jak to w wannie? Mamla sprawiała wrażenie wyraźnie zaniepokojonej pomysłem. Papla powiedziała, że jej zdaniem jeden powinien się zmieścić, o ile to nie będzie wyjątkowo duży hipopotam. Papel spoglądał to na jedną, to na drugą i wydawało się, że nic nie rozumie. A co z praniem? Wykrzyknęła zrozpaczona Mamla. Odpada, odparła Papla po krótkim namyśle. Hipopotamy nie piorą. O czym wy mówicie? Wtrącił Papel. Wcale mnie nie słuchacie. Tu nie chodzi o hipopotamy. Hipopotamy to tylko przykład. Posłuchaj, Mamla. Na przykład chciałabyś na pewno, żebym miał nową wędkę. Ja myślę, Papel, powiedziała Papla, że Mamla chciałaby, żeby to ona miała nową sukienkę. To tylko przykład. Nie musi być sukienka. Nie musi być wędka, odparła Mamla, masując skronie. Wtedy Papel zaczął wymachiwać rękami, biegać dookoła stołu i narzekać, że to wcale nie o to chodzi i że rodzina go nie rozumie, a kiedy zapytały go, o co właściwie chodzi, powiedział, że nareszcie udało mu się poznać prawdziwego aktora. Popatrzyły na niego z niedowierzaniem. Tak, aktora, stwierdził Papel i dumnie wypiął pierś, jakby to on sam występował w teatrze. Grał w filmie.
W jakim filmie? Zainteresowała się Mamla, która lubiła chodzić do kina i, można powiedzieć, znała z widzenia większość aktorek i aktorów. Papel mruknął tym razem nieco ciszej, że tego filmu pewnie jeszcze nie oglądała, bo jest to chyba mniej znany tytuł, a do tego on nie może sobie go przypomnieć. Może wiesz, o czym to było? Dopytywała się Mamla. O potworach, odrzekł Papel cichym głosem. Mamla spojrzała na niego ze zgrozą. Nie znosiła filmów grozy ani kryminałów i zaraz się tak zdenerwowała, że połknęła kolejną pigułkę na uspokojenie. Papel, co on grał w tym filmie? Zapytała z niepokojem. To była duża rola, wyjaśnił podniecony Papel. Niezwykły facet, wygląda jak... Zawahał się i popatrzył niepewnie na Mamlę. Jak? Spytała Mamla. Zresztą, chrząknął Papel, kręcąc się na krześle, lepiej jak same zobaczycie. Papel, ty go zaprosiłeś? Mamla była zdziwiona. Niezupełnie, wyjaśniał Papel, chrząkając i kręcąc się na krześle, jakby się bał, że się przyklei, jak dłużej posiedzi spokojnie. Chodzi o to, że ten aktor nie ma gdzie mieszkać. A gdzie on ma mieszkać? Zapytała Mamla z rosnącym niepokojem. Właśnie chodzi o to, tłumaczył Papel, nie patrząc jej w oczy, że nie ma gdzie i pomyślałem sobie... Już wiem, co sobie pomyślałeś, wykrzyknęła Mamla. Skąd ty możesz wiedzieć, co ja sobie myślę, oburzył się Papel. Ja myślę o takich rzeczach, że tobie nawet nie przychodzą do głowy. Boję się myśleć, co ci wpadnie do głowy, westchnęła Mamla. Pomyślałem sobie, że ten... Ciągnął ostrożnie Papel, szukając odpowiedniego słowa. Aktor, podpowiadała mu Papla. No aktor, oczywiście, że aktor, ucieszył się Papel. Pomyślałem sobie więc, że na jakiś czas mógłby zamieszkać u nas. Aktor u nas? Przestraszyła się Mamla. To nie jest taki zupełnie zwyczajny aktor. On gra tylko w niektórych filmach o potworach. Teraz kręcą potwora na stacji. I on chce mieszkać właśnie u nas, zdziwiła się Papla. Nie, tego nie powiedziałem. U nas jest dla niego za ciasno. Mamla odetchnęła z ulgą i powiedziała, że też tak uważa. Ale to zupełnie co innego, parsknął Papel. Postaw się na jego miejscu. My moglibyśmy mieszkać z jedną dodatkową osobą, a on musiałby z trzema. To duża różnica i dlatego powinniśmy się wyprowadzić. Wyprowadzić? Mamla uniosła się w prześcieradle i wyglądała teraz, jakby grała rolę ducha. Mamy się wyprowadzać z domu, dlatego że ty poznałeś jakiegoś aktora.
Co innego kogoś przenocować. Takiego filmu nie robi się w ciągu nocy. Papel starał się wszystkim cierpliwie wytłumaczyć. I w ogóle nie chodzi o to, żeby pomagać Zająknął się dziwnie aktorom, ale żeby zrobić dobry interes. Ten aktor zapłaci za nasze mieszkanie, a my za te pieniądze wynajmiemy inne, tańsze mieszkanie, a za to, co nam zostanie, kupimy na przykład nową wędkę. Albo na przykład sukienkę, wtrąciła Papla. Na przykład, zgodził się Papel, albo nawet coś innego. Nie uważacie, że to wspaniały pomysł? Będziemy mieli za samo mieszkanie w innym mieszkaniu nie wiadomo ile pieniędzy. Mamla nie wyglądała na zachwyconą. Właśnie, nie wiadomo, powiedziała ponurym głosem. Jest tylko jeden drobiazg, stwierdził Papel, drapiąc się po głowie. Ten aktor, on nie ma pieniędzy. Ale on będzie miał. Bardzo dużo. Bez niego nie zrobią tego filmu. Mamla spojrzała na niego z rozpaczą. Papel, czy jak my nie mamy mieszkania, a on nie ma pieniędzy i nie wiadomo co będzie, to jest taki dobry pomysł? Zapytała słabym głosem. Musicie zrozumieć, że ktoś taki jak on nie może spać pod mostem. No jakby to wyglądało? Przekonywał zniecierpliwiony Papel. Zresztą on już i tak wygląda tak, że lepiej same zobaczycie. Papel, rób co chcesz, a ja się i tak nie wyprowadzę, powiedziała Mamla, krzyżując ręce na piersiach. Papel spojrzał na nią dziwnie i pokręcił głową. No nie wiem, Mamla, powiedział cichym głosem, nie wiem, czy będziesz miała ochotę z nim mieszkać. To dziki lokator. Zresztą sama zobaczysz, już tu powinien być. W tej samej chwili rozległo się głośne pukanie do drzwi. Ja otworzę, krzyknęła Papla i zanim ktokolwiek zdążył zaprotestować, podbiegła do drzwi. Odsunęła zasuwę i wydała okrzyk przerażenia. To na pewno on, ucieszył się Papel, podnosząc Mamlę, która chciała ruszyć na ratunek córce, ale zaplątała się w prześcieradło i upadła. Papel pobiegł przywitać się z gościem. Na szczęście nic się nie stało, Papla zaraz wróciła. Była sama i jedynie przez chwilę nie mogła wydobyć głosu. Papla, nic ci się nie stało? Zapytała z obawą Mamla. Papla pokręciła głową i połknęła pigułkę na uspokojenie. Papel wrócił po krótkiej chwili. Był sam i robił wrażenie zawiedzionego. Szkoda, westchnął. Już znalazł mieszkanie. Mówi, że straszne, ale on dobrze się w nim czuje. Papla, co ci się stało? Dlaczego krzyczałaś? Spytała Mamla, potrząsając córką. Chyba dlatego, że nigdy jeszcze nie widziałam z bliska prawdziwego aktora, szepnęła Papla. Była już całkiem spokojna.
A teraz kolej na Was.
Czytajcie swoim dzieciom.
Rano i wieczorem.
Rano i wieczorem.
Codziennie.
Codziennie.
Codziennie. Nikt tego nie zrobi lepiej niż wy.
Czytać
Każdy może.
Czytać każdy może.
Czytać każdy może!
Czytać każdy może.